Skina z ostatniego filmu z C S G O Skinsa wygrywa, gratuluję serdecznie, odezwij się na Discordzie, na kanale odbierz skina. Do wygrania dzisiaj ten skin, jeśli chcesz go zdobyć, zostaw oczywiście suba z dzwonem, łapę w górę pod filmem, oglądaj film do końca, żeby poznać hasło konkursowe. No i rzecz oczywiście najważniejsza, użyj kodu kroxxi na C S G O Skinsie, logujesz się z linku z opisu, możesz klikać zielony guziczek i wpisujesz oczywiście tutaj kodzik kroxxi przez dwa iks, otrzymujesz wtedy dziesięć procent więcej do każdej wpłaty, dwa dziesięć na start za free i oczywiście jak z kodem kroxxi ładujesz, masz szansę wygrać takie piękne skiny. Im większa wpłata, tym większa szansa na wygraną. Jak uda ci się wygrać, to skiny od razu do ekwipunku dostajesz.
Zapraszam Cię na stronę PirateSwap, gdzie w bardzo prosty sposób możesz kupować i wymieniać swoje skiny. Na stronie dostępne są również konkursy, gdzie po spełnieniu kilku prostych wymagań masz szansę zdobyć skiny całkowicie za darmo. Możesz również wykonać specjalne zadania, dzięki którym możesz zdobyć darmowy balans na stronie. Z kodem promocyjnym kroxxi otrzymasz aż trzydzieści pięć procent bonusu do doładowania. Link w opisie.
No a my lecimy z dzisiejszym openingiem. Nie ukrywam, wczoraj lekkie zerowanko nastąpiło, więc dzisiaj oczywiście postaramy się troszkę odbić. Z tego co pamiętam, to ta skrzynka była, no mocno tutaj, <laughs> mam wrażenie, zbugowana, więc zobaczymy, jak dzisiaj będzie nam na niej szło. No niestety to pierwsze otwarcie takie no, no przeciętne. Mogło być lepiej, no ale jak otwierałem tą skrzynkę chyba z dwa albo trzy dni temu, no właśnie, no to ten talon, no chyba z trzy razy z rzędu poleciał, potem była przerwa, jedno otwarcie nic i potem kolejny talon, nie? Albo dwa poleciały i potem przerwa i następny? Nie wiem, nie pamiętam szczerze, ale bardzo dużo tych talonów udało mi się na tej skrzyni zdobyć, więc no mam nadzieję, że tutaj no chociaż jeden mi poleci, tak? Taki talon sześć tysięcy, fajnie byłoby go przytulić. No w tym momencie jeszcze dałby nam on profit nawet, no ale teraz niestety tylko na zero. Możemy spróbować ewentualnie wyjść, no ale zobaczmy, nie wiem, to jest kolejny otwarcie, co tu się dzieje, ty? Ej, skrzyna Neon Glow, co tu się z tobą stało? Naprawdę, cóż za zmiana. Ale poczekaj, bo tu jest jakaś bitwa za cztery stówki. Ej, wpierdzielę się. Zobaczymy, co się stanie. Tutaj oczywiście Fire Serpent do trafienia, ale mm, nie ma nic, osiemdziesiąt cztery złote. Skrzynia G dwa A, no tutaj chyba będzie dla niego, coś mi się wydaje. No skrzynka teraz za pięć dyszek i potem anarchia najważniejsza. No nie, no to jest dominacja stary genetyczna. No tak, mnie gościu zdominował na tej bitwie, że no bardziej się chyba nie dało zostać zdominowanym, nie? No cóż no, ale przynajmniej sobie zarobił, więc good for you. Lecimy z tamtą skrzyneczką, oczywiście na trybie Joker. No ona kosztowała cztery stówy pewnie, nie? Bo trzy chyba tysiąc dwieście było. Ej, to co ja pierdolę, ej. Ja, ale się popisałem na tym. Nie, czekaj.
cztery stówy. No, ej, dobrze, dobrze. Dobrze, tutaj dobra przekmina wleciała. Dobra, no i tak jak powiedziałem, widzisz, czterysta pięć. No, z moją matematyką jeszcze nie jest tak źle. O dziwo. Dobra, lecimy. osiem skrzynek. Jeżeli tutaj nie nastąpi cud jakiś w postaci jakiegoś... O, nawet nie musieliśmy bota wrzucać. W postaci właśnie jakiegoś talona, no to nie chcę być naprawdę w swojej skórze, bo nie potrafię, nie potrafię tego przyjąć do siebie jeszcze, że taki scenariusz w ogóle może mieć miejsce, tak? No bo ta skrzynia, no tak jak dawała nam ostatnio, no to no mówię, no hit to był, więc nie wiem, może wykorzystałem <laughs> całe szczęście na niej ostatnio, no mam nadzieję, że nie. Jeszcze cztery skrzynki przed nami, więc zobaczymy, tutaj talon dla mnie spadnie. Jest! Patrz, mamy to w końcu! Talon Marble Fade! Mamy to! Jest! Jest! No spadł w końcu! Zajebiście. Dobra, jeszcze dwie skrzynki, to co, może jeszcze jeden, no. Ja miałem, że stać ci na to, dawaj, talonik, talonik jeszcze jeden. No, no, no. No dobra, ej, chociaż ten kałach trochę tu jeszcze podbił nasze E Q. osiem trzysta. Dobra, no, no i patrz, no to jest właśnie ta skrzynka. Wystarczyło nie zwątpić, stary, dobra. To ja nie wątpię, że normalne otwarcie, chociaż jednego talona też mi da. No tutaj tak bym powiedział. Jedna A W P Krakow. No, więc tu. Spróbujmy jeszcze raz, teraz to będzie otwarcie. To, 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 jest, jest, jest! Mamy to! Jest! Sześć koła i zajebiście! I mamy profit! Zajebiście! dwanaście i pół koła! Ła! Lecimy dalej, lecimy dalej, jak po swoje, stary. No to teraz tak. Opuszczamy tamtą. Troszkę sceną delikatnie do góry pójdziemy i otworzymy sobie skrzynkę Winiego. Tego Entry Fragger. Nie będą ze dwie. Do tego Descenti. Nie będzie to G dwa A, bo mnie zaciekawiło. Yy, Steampunk. Niech będzie, ok. I do tego Water. siedem pięćset koszt taki bitwy, stary. Dobra. Tworzymy to. dziewięć skrzynek. siedem i pół koła. No to jest bitwa, która tak dobrze może mi zrobić. Zobaczmy. Wrzucamy bota i samu. Nie się dzieje wola nieba. Co tu najlepszego do trafienia? Karambit Autotronik, okej. No, fajny, fajny itemek, naprawdę fajny. Więc no, wypadałoby go zdobyć jeszcze. No to niestety pusto karambita nie będzie, ale może być M dziewięć Crimson Web. No. No.
No, Skafel? No, tysiąc złotych, okej. Tutaj Karambit Tiger Tooth z kolei. Jest to otwarcie dla mnie przeciwnika. No a tu jak powiedziałem, Fire Serpent, tutaj M K Knight, a tutaj yy, nie Karambit, o kurwa, yy, M dziewięć Marble Fade. No ten Fire Serpent trochę mi pokrzyżował plany. Nie będę mówił, że nie. Musimy mocną odbitkę zrobić. Tutaj Knight musi polecieć. Kurwa blisko. No to M dziewięć Marble Fade teraz i wracamy i rozpierdalamy. <laughs> Absolute Cinema, stary! Absolute Cinema, nie? siedemnaście! Ja pierdolę. Wow. <laughs> Ale wróciliśmy, ale wróciliśmy. I dwadzieścia jeden siedemset już mamy. Nie no, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Absolute Cinema odcinek, stary. Dobra, jeszcze jedną bitewkę bym tu sobie stworzył. Na Imperial. Skrzyneczkę, dlatego No Ways jedna. Niech będzie również... A niech będzie w sumie ten Steampunk. Co ja się będę pierdolił. I to jest ostatnia bitwa na dzisiaj. Zostawiam sobie jedenaście i pół koła. W razie jakby coś mogło pójść tutaj nie tak. I zobaczmy, co nam się uda ciekawego wydropić. A ty jak chcesz wygrać skina, możesz napisać w komentarzu, czy oglądałeś wczoraj ostatnie mecze majorowe i napisz, jak oceniasz te trzy pierwsze fazy. Teraz faza playoff za dwa trzy dni, więc to będzie, stary, no przygotujcie się na kawał dobrego C S a, tak? Zobaczmy, niestety te skrzynki nic nam nie dały, ale tutaj Steampunk może rzucić Knighta, no ten Knight kosztuje naprawdę sporo. To jest skin, który naprawdę może zrobić różnicę. Jeśli tylko mi spadnie, no już myślałem, że to on, bo już widziałem tą różową obwódkę, patrzę, nie no, Knight mi spada, no ale nie. No i niestety, ostatnia skrzynia. Ja trzymam kciuki dalej. A ich.